Posłuchajcie no ziomkowie, w tym odcinku cały pierwszy sezon wam opowiem. Jeśli oglądaliście wchodzące w jego skład piętnaście odcinków, to możecie czuć się wyróżnieni, ale jak nie, to nic się nie stało. Oglądniecie se potem, jak wam się spodoba fabuła. Wszystko zaczyna się gdzieś pod koniec pierwszej wojny światowej, która tutaj wybuchła z powodu Saurona. Był on przybyszem z kosmosu, próbującym zniewolić mieszkańców Ziemi. Nadał sobie ksywkę Kapitan Planeta, a potem przy pomocy nekromancji przywołał z zaświatu dziewięciu wielkich wodzów i obiecał im, że da im w zamian za posłuszeństwo swój pierścień, który wykuł na górze Fuji. Tak nawiasem mówiąc, to w tej opowieści geografia jest troszkę inna niż w realu, bo wspomniany wulkan znajduje się tutaj na północno-wschodniej granicy Polski. Nie wspomniał swoim planetarianom o tym, że pierścień jest jedyny w swoim rodzaju i żeby ich zadowolić, wykuł dziewięć jego podróbek, z których każda ma tylko część mocy oryginału. Razem z Sauronem na ziemi pojawiła się nowa potężna magia, z którą ludzie nieuważnie eksperymentowali, przez co doprowadzili do powstania wielu niezwykłych stworów. Należą do nich elfy. One tak jak i krasnoludy były przyjazne dla ludzi, ale w odróżnieniu od nich elfy chciały mieć wpływ na losy świata. Czy to zrządzenie losu, czy może elfy szukały sobie największych nieudaczników, nie wiadomo. Lecz faktem jest, że związały swój los z Polakami i razem z nimi walczyli przeciw wojskom kapitana planety o odzyskanie polskiej ziemi. Gdy Polacy z pomocą elfów dotarli aż pod górę Fuji, Sauron postanowił osobiście stanąć do boju. Zupełnie przez przypadek jeden bezmózgowiec o imieniu Isildur odciął kapitanowi palec z pierścieniem, doprowadzając do zwycięstwa. On i państwo polskie okryci zostali wielką sławą, na którą wcale tak naprawdę nie zasłużyli, ale przynajmniej Polska przez wiele lat cieszyła się poważaniem całego świata pomimo panującej w niej beznadziejnej sytuacji polityczno-gospodarczej. Wojska Saurona rozbiegły się po świecie w oczekiwaniu na jego powrót. A jeśli chodzi o elfy, to w powstałej przy ich wkładzie Rzeczypospolitej Polskiej zarządzono masową ich eksterminację. Nieszczęśników, którzy nie zdążyli uciec, spotkała śmierć męczeńska, bo Polacy nie chcieli żyć z odmieńcami. Po zdobyciu pierścienia Isildur powinien był wrzucić go z powrotem na wypełnione lawą dno wielkiej muszli klozetowej w górze Fuji. Oficjalnie tak zrobił, tak napisano w prasie, lecz w rzeczywistości zachował go dla siebie, tłumacząc, że to ma mu wynagrodzić utratę ojca spowodowaną przez kapitana. Sam tego jeszcze nie widział, ale pierścień mamił jego umysł. To właśnie ludzie są na to najbardziej podatni. Później w górach Isildura napadli zbójcy Janosika i pierścień utonął w Dunajcu. Znalazły go elfy, które w górach miają swoje kryjówki i dały go przebywającemu u nich hobbitowi Bilbowi. Hobbity nie powstały przez magię. Pochodzą ze szczepu ludzi, którzy z niewiadomych przyczyn zaczęli robić się karłowaci, a jak się okazuje, dzięki temu hobbity są mniej podatne na pierścień. Bilbo wrócił do swojej rodzimej odciętej od świata wioski na Kaukazie. Elfom wydawało się, że to idealna kryjówka.
I w tym miejscu w naszej opowieści pojawia się Gandalf Stary, niepowtarzalny wybryk natury. Narodził się przez niepokalane poczęcie, a w kilka chwil po jego narodzeniu na porodówę wpadło dwieście dzikich kotów i zagryzły wszystkich oprócz niego. Koty zabrały go w las, gdzie znalazł, po czym wziął go na wychowanie naukowiec znany jako profesor Gollum. On z kolei chował się wśród żółwi błotnych, ale to już inna historia. Organizm Gandalfa posiada kilka niezwykłych właściwości. Dorasta on dwa razy szybciej, a więc także starzeje się szybko i dlatego przylgło do niego przezwisko Stary. Oprócz tego w jego odbycie gromadzi się znany nielicznym osobom pierwiastek mogący być wykorzystany jako broń masowej zagłady, a ponadto Gandalf posiada talent do magii. Ten talent sprawił, że został przyjęty do pradawnej gildii piromanów, którą założył dawno temu. Inny podobny Sauronowi kosmita o imieniu Kręzifrog. Obecnym mistrzem gildii jest Saruman zwany różnie. Główny wątek fabularny rozgrywa się w roku dwa tysiące trzydziestym. Nawiasem mówiąc, daty, które były pokazane w dwóch odcinkach, nie są tak do końca niepoprawne. Po prostu w Polsce stosuje się tutaj inny kalendarz.
To jest moja droga i jeśli chcesz przejechać, to musisz stoczyć ze mną wojnę masakru bitwo rzeź pojedynek. Lepiej mnie.
Gorzaj Frodo Baniak, syn oskarlałego kijowskiego Rodo.
Jak mi ciśnienie skoczy, to będzie gorzej niż jak Sauron wybuchł na tym filmie historycznym. Wy hobbity to takie pierońskie kordople, których świat nie widzi i nie słyszy. A ty wyglądasz jak kot srający w dupie o murzyna, gdzie zaległe cienie. I co się tak jarasz? Bo ci modliszka siedzi.
Gandalf był starym przyjacielem Bilba. Razem z nimi trzynastoma amerykańskimi krasnoludami walczył kiedyś w Wietnamie. Cieszy się także wielkim poważaniem wśród reszty hobbitów. Przybył do wioski hobbitów na urodziny Bilba, gdyż była to świetna okazja na wypróbowanie jego nowych sztucznych ogni, bowiem Gandalf, tak jak reszta członków jego gildii, był piromanem i musiał raz na jakiś czas pobawić się ogniem chociażby sztucznym, żeby nie ześwirować kompletnie. W wiosce odbyła się wielka impreza urodzinowa Bilba, a hobbity śpiewały pieśni dziękczynno-pochwalne Kręzifrogowi. Dziękowały za dobrobyt w swojej wiosce, bowiem Bilbo był ich monarchą i tak długo jak nimi rządził, to hobbity były szczęśliwe. Bilbo żył już nieprzeciętnie dużo lat i świetnie się trzymał. Hobbity widziały w tym rękę boską, lecz rzeczywistym powodem był ukrywany przez niego pierścień. Okazało się jednak, że Bilbo nie jest tym, za kogo był uważany. W głębi jego duszy czaiło się pragnienie władzy i potęgi, które jeszcze uwydatniło się dzięki pierścieniowi. Władza w hobbickiej wiosce mu nie wystarczała, postanowił zawładnąć światem, a nawet więcej, wszechświatem. Przez wiele lat opracowywał swój plan. Hobbity, którym wcześniej dał tyle szczęścia, postanowił zgładzić. Błęchychełcheł, już to widzę. Tak, wybiła godzina mej zemsty, jestem mroczny i zły, ale chcę wam też powiedzieć, że odchodzę, to prawda, żegnam się kordy z wami, ale przed odejściem chcę wam powiedzieć jeszcze tylko jedno. Fakt, że niektórych z was nawet lubię, ale...
Kot, was sroł. Gandalf zmusił Bilba do zaniechania swych planów i oddania pierścienia. Myślał, że mu się udało, ale był w błędzie. Bilbo był dobrym aktorem i potrafił świetnie zagrać każdą rolę. Hej ho, hej ho, przed siebie by się szło. A idź, gdzie cię dopa poniesie. Bilbo jako jedyny mieszkaniec hobbickiej wioski posiada telefon komórkowy i zadzwonił do dawnych sług kapitana, informując ich o położeniu pierścienia. Otwarły się piekielne bramy piekieł w twierdzy o nazwie Minas Malbork. Dziewięciu planetarian wyruszyło, by odzyskać pierścień dla Saurona. Gandalf dał Frodowi pierścień, czyniąc go nowym jego powiernikiem, po czym nic Frodowi nie mówiąc odjechał do Polski. Pewne jego podejrzenia potwierdziły się, gdy przeczytał w gazecie o otwarciu piekielnych bram piekieł. Polecił Frodowi, żeby uciekał do Zakopanego, gdzie ukrywają się elfy pod dowództwem Elronda. Razem z Frodem wyruszył jego kolega Sam, ponieważ zbyt wiele usłyszał. Gandalf pojechał do Starogardu, gdzie mieszka Saruman. Chciał go poinformować o sytuacji. Saruman kazał mu przynieść sobie pierścień. Wtedy pokłócili się, gdyż nie było to zgodne z zasadami gildii piromanów. Gandalf przegrał walkę i został uwięziony na dachu siedziby Sarumana. Saruman zawarł sojusz z kapitanem planetą i dostał od niego kilkudziesięciu Chińczyków i Mongołów, których zaprzęgnięto do pracy nad przywoływaniem z zaświatów armii Czyngis-Chana. Kilka dni później Gandalfowi udało się uciec. Frodo i Sam spotkali Peregrina Tuka i Meriadoka Pierdzignoja, a zaraz potem zmuszeni zostali do panicznej ucieczki przed planetarianami. Trafili do Kijowa na Ukrainie. Okazało się, że panuje tutaj Amerykomania. Nazwa miasta zmieniona została na Chicago. Ludzie tam czuli się Amerykanami, ale ponieważ musieli nazywać się inaczej, to nazwali się po prostu pseudoamerykanie. W hotelu spotkali Polaka o imieniu Arażul, to znaczy Aragorn, to znaczy sami nie pamiętacie jakim. Nazywam się Aragorn, a ty pójdziesz ze mną. No właśnie tak się nazywa. W każdym razie Aragorn ma skłonności do samochwalstwa. No normalnie gdyby nie ja, to założę się, że nigdy nie dotarlibyście do Polski. Został dawno temu wyszkolony na Jedi. Było to jeszcze podczas walk z pozostałymi wojskami kapitana planety. Dzięki sztukom Jedi żyje on dłużej niż zwykły człowiek. Gdy kapitan został pokonany, Jedi przestali być potrzebni. Aragog został bushmenem oraz wiedźminem, a jako swoją specjalność podawał zawsze zabijanie planetarian, chociaż dotąd żadnego nie spotkał. Nie wspomniałem, że jest on jeszcze potomkiem Isildura. Potem Frodo został zabity przez króla planetarian, czyli Leonidasa Spartańskiego, ksywka Vader, bo oddycha w charakterystyczny sposób odkąd w czterysta osiemdziesiątym P N E. W Termopilach strzała trafiła go w tchawicę. Frodo dowieziony został do Zakopanego przez Arwenę, córkę Elronda. Elfy za pomocą magii wskrzesiły Froda, lecz Aragorna kosztowało to aż dwieście tysięcy złotych. W ten sposób wydał sporą część życiowych oszczędności, na które składały się pieniądze głównie pozostałe po wcześniejszych żonach, ponieważ Aragog miał ich już kilka, lecz żadnych dzieci, bowiem jest on pedziem.
W Zakopanem nasz Denat spotkał Bilba, który usiłował wówczas zasiać w jego sercu ziarno ciemnej strony mocy. W swojej książce Mein Kampf, czyli jak zawładnę światem, spisał swoje plany. Zła natura hobbickiego wodza ostatecznie objawia się. Jednak ostatecznie Frodo zdecydował się zniszczyć pierścień. Powstał Team Pierścienia.